Siema, tu Olo i...
Miceo.
który się boi pokazać twarzy.
Jezus. Nie boję się, w dupę wychodzi.
I teraz w ogóle jedziemy autobusem na Zombie Walka w Warszawie.
Jedziemy autobusem.
W ogóle kompletnie jesteśmy nieprzygotowani.
No.
Będziemy pewnie mieli najgorsze stroje. W sumie możemy zaprezentować chociaż strój Miceła.
Czyli to będzie fajnie.
Miceo, pokaż swoją, swoją super bluzę.
A moją w ogóle kapturek z biologii.
A, tak, w ogóle sa, sam własnej roboty.
No, własny korpocetu. No, sam robiłem.
Jakbyście chcieli mieć taki super strój, to zgłaszajcie się do niego. No i generalnie tak to wygląda. Jedziemy na ten zombie walk. Tam jeszcze mamy z paru znajomych, z paroma znajomymi się spotkamy.
W ogóle... Tak. W ogóle pogoda nie dopisuje.
No.
Znaczy dopisuje na jakie tylko.
Pogoda dopisuje na zombie mózgi.
Tak.
I będziemy tak.
Mózgi zjemy.
Tam jeszcze mamy paru znajomych, jak mówiłem. No i generalnie to jest pierwszy odcinek takiego vloga wprowadzającego jakby, bo nagrywaliśmy go już wiele razy.
W ogóle...
Tak samo jak let's play jest rozpoczynający. <laughs> W ogóle wy tego nie, nie widzieliście, nie? Ale my już długo dosyć, znaczy długo. Już tam powiedzmy od miesiąca staramy się coś tak na serio nagrać.
No.
Tak solidnie, no ale nam nie wychodzi, no więc dobra. To będzie pierwszy... No pierwszy odcinek wprowadzający. No i na razie to tyle, cześć.